W imieniu Rzeczypospolitej piw, paw!
Ziemianie to spektakl, który zainspirowany został ostatnimi wydarzeniami w Polsce. Są więc w bajce żubry, smok podwawelski, a także Ostatnia pszczoła. Wiele w tekście jest odniesień do wycinki drzew w Polsce czy degradacji środowiska na całym świecie.
Trochę jest jakby taki jest rodzaj żartu i rodzaj przesłania dla najmłodszych, ale jest też jakby dużo takich kontekstów i takiego też dowcipu językowego dla dorosłych, czyli dla rodziców, opiekunów dzieci, z którymi oni przyjdą. Więc myślę, że to jest takie międzypokolenio-, międzypokoleniowy spektakl.
I choć trudno nie odczytywać Ziemian jako komentarza do obecnej sytuacji politycznej i społecznej, to jest to mimo wszystko bajka skierowana do najmłodszych. Ziemianie mają ekologiczne przesłanie. Można żyć inaczej, w zgodzie z naturą i zamiast niszczyć, tworzyć.
Nie ma powodów do lęku.
Mamy bohaterów bajkowych, mamy pszczółkę, mamy lalki, nie jest ich dużo, no ale mamy pszczółkę jako, jako taką postać bajkową, która prowadzi całą tę historię, no i która przygląda się światu, który no, wygląda tak, jak wygląda i próbuje jakimiś pszczeli, pszczelimi środkami zaradczymi zrobić coś, żeby ten świat y, przypominał jej naturalne środowisko, do którego tęskni. I no jest to oczywiście bajka z fabułą, z, no i z dobrym zakończeniem.
Podczas pokazu dla dziennikarzy aktorzy zagrali dwie sceny z Ziemian. Dużą zaletą spektaklu jest oryginalna scenografia, ale zagrała także choreografia. Zwłaszcza Gardenia zachwyca swoim tańcem.
Ja mogę z nimi zrobić po prostu wszystko. Są e, po prostu sprawni, elastyczni, myślą abstrakcyjnie, e, sami proponują i jeszcze do tego potrafią improwizować. W związku z tym ja nie przygotowuję choreografii w domu, staram się robić to tutaj razem z nimi. Um, oni są nieprawdopodobnie twórczy i szukamy tego razem. I szukamy takiego ruchu, aby ta postać była jak najbardziej uwydatniona, jak najbardziej pełna fizycznie, aby to doświadczenie mięśniowe było absolutnie nieformalne, tylko było też treścią tego spektaklu.
Premiera spektaklu Ziemianie odbędzie się w sobotę o godzinie siedemnastej we wrocławskim Teatrze Lalek. Dla Echo dwadzieścia cztery Monika Suder.